Ale postaram się jakoś umiejscowić ich. Okej, Ren, Law w białym takim kubraczku, w niebieskich spodniach. Natomiast Łakomy, yy, biały podkoszulek i takie fioletowe spodnie. Dobra, na razie chłopaki równo walczą, nawet równo się uderzają. A Łakomy wygrywa pierwszą rundę. Końcówka dla Lakomego. Runda druga, słuchajcie, z trzech. E, tym razem Ren odgrywa się. E, skutecznie, piękna podcinka. Jeszcze tam trafił go, jak zawodnik leżał na dole. Łakomy próbuje, ale Ren skuteczna końcówka, skuteczna kombinacja. Cios za ciosem, słuchajcie, zawodnicy naprawdę prezentują najwyższy poziom sztuki walki. A w tym przypadku jest to Kung Fu Taekwondo trzy, w Tekkenu trzy. No i a, kto wygrał drugą rundę? Drugą rundę wygrał Ren. Teraz Łakomy musi się troszeczkę spiąć i to robi. Oklepuje Rena na razie. Ale Ren tutaj się obudził. A przejmuje inicjatywę. Tu się może wszystko, słuchajcie, jeszcze wydarzyć. Łakomy teraz kilka trafnych ciosów, ale Ren, słuchajcie, wykończył i to był epicki finish. Gratulujemy mistrz, ogłaszamy mistrza turnieju Tekken trzy na Poznań Game Arena. E, ogłaszamy, Ren wygrał. Gratulujemy. Gratulujemy mistrzu. Gratulujemy wszystkim zawodnikom.